Co jadłam na weselu? Od osiemnastej do czwartej. Na pierwsze danie był krem z pomidorów albo rosół. Ja się zdecydowałam na krem z pomidorów. E, Później był devolaj z frytkami i surówką, czyli taki weselny klasyk. Ale ja uwielbiam devolaja, więc ekstra. I później poszłam zobaczyć, jakie słodkości są na słodkim stole i wzięłam trochę ciastek dla siebie do podziału z moim chłopakiem. Nie zjadł za dużo, więc większość była moja. Na stole było sporo sałatek, ja zdecydowałam się na taką. Nałożyłam sobie mało, bo nie wiedziałam, czy będzie mi smakować, z burakiem, fetą i szpinakiem i była naprawdę pyszna. I potem z chłopakiem na pół zjedliśmy też chleb ze smalcem, który naprawdę był bardzo dobry. I oczywiście do tego ogórek kiszony. Było też jeszcze jedno ciepłe danie, wołowina z kluskami śląskimi, ale tego nie jadłam. I następnie stroganow, oczywiście tort. I na sam koniec wesela ostatni ciepły posiłek, klasycznie barszcz czerwony.